Cześć, z tej strony Paulina i Łukasz, czyli gry planszowe Łukasza i Pauliny.
Dzisiaj przychodzimy do Was z tytułem, na który masa graczy w Polsce czekała, aż pojawi się w naszej polskiej wersji językowej, gdyż został przez całe grono, całą masę graczy okrzyknięty jako jeden z najlepszych tytułów dwuosobowych, a mianowicie chodzi o tytuł Watergate, który został wydany w Polsce przez wydawnictwo Lucky Duck Games. Czym jest Watergate? No, karcianka dwuosobowa, tematyka też chyba dla większości osób nie będzie niespodzianką, patrząc na tytuł. Jest to gra, w której jedna strona wciela się, właściwie jeden gracz wciela się w dziennikarzy, którzy próbują zdemaskować machlojki Nixona, drugi z kolei gracz wciela się w administrację prezydenta Nixona i próbuje zamydlić oczy opinii publicznej, robiąc dalej swoje, powiedzmy, szacher-macher i eliminując przeciwników politycznych. Tyle tytułem wstępu, teraz zobaczcie, na czym polega gra, a potem podzielimy się z Wami naszymi wrażeniami. To wszystko, co tu widzicie, jest to cała zawartość gry. Oczywiście jest jeszcze instrukcja, ale tylko to, co tu się znajduje, jest potrzebne do prowadzenia rozgrywki. Plansza, drewniane znaczniki, dwie dedykowane talie kart, jedna dla Nixona i jedna dla dziennikarzy, świadkowie, nasze karty, na których będziemy umieszczali znaczniki rozmachu, karta decydująca o inicjatywie oraz takie oto żetony dowodów, dzięki którym będziemy próbowali połączyć prezydenta Nixona z aferą Watergate, no i ten gustowny woreczek, z którego te dowody będziemy dobierali. Jest to wszystko, co jest potrzebne do prowadzenia rozgrywki. Gra w gruncie rzeczy to swoiste przeciąganie liny na tym oto torze. O co chodzi w samej rozgrywce? No, ta jest banalnie prosta. Umieszczamy na naszym torze znaczniki inicjatywy oraz rozmachu, trzy takie oto losowe dowody, które na początku rozgrywki z tego oto woreczka losuje prezydent Nixon i tylko on zna, co znajduje się na ich spodzie. Leżą one w ten sposób, że są tajemnicą dla dziennikarzy. Oprócz tego, oczywiście jak wspomniałem, dobieramy karty w zależności od tego, co mówi karta inicjatywy, tyle dobieramy kart. Bierzemy nasze karty na ręce, umieszczamy nasze znaczniki na polu 0 i zaczynamy grę. Nasze akcje wykonujemy głównie dzięki posiadanym kartom. Każda talia asymetryczna, każde karty są dedykowane dla danej strony i możemy zagrywać je na przemian po jednej, raz administracja Nixona, raz dziennikarze i toczymy tak rozgrywkę tura po turze do momentu, kiedy nie zabraknie na naszym ręku kart. Co możemy na tych kartach znaleźć? No, na naszych kartach znajdujemy dwie rzeczy przede wszystkim. Pierwsza jest to oznaczenie tutaj w tym górnym rogu, które ma oznaczenie cyfrowe oraz kolor. I jak zauważycie, każda karta posiada dokładnie to samo oznaczenie, czyli właściwie ten sam system oznaczeń, czyli cyfra oraz różne kolory. I właśnie dzięki temu możemy wykonać pierwszy rodzaj akcji, zagrać nasze karty na pierwszy z dwóch możliwych sposobów. Zagrywając taką kartę, Decydujemy, który z tych znaczników chcemy przesunąć. Jeżeli chcemy przesunąć któryś z tych drewnianych znaczników, po prostu przesuwamy go w naszą stronę, w zależności od tego o tyle pól, ile wskazuje dana karta. Tutaj mamy akurat dwójkę, więc bierzemy znacznik, no i przesuwamy o 2 w stronę dziennikarzy. I tyle. Ale sytuacja wygląda troszkę inaczej, jeżeli chodzi o przesuwanie tych oto dowodów. Żeby przesuwać te kafelki, musimy mieć odpowiedni kolor. Tu w tym przypadku akurat nie ma problemu. Mamy żółty, niebieski, zielony, taki powiedzmy joker, który pozwoli nam przesunąć wszystko. Ale jednak większość kart posiada tylko jeden wskazany kolor. W przypadku prezydenta Nixona sprawa jest prosta. On wie, co znajduje się na tych kaflach pod spodem. Więc po prostu zagrywa odpowiednią kartę, bierze odpowiedni żeton z odpowiednim kolorem, o ile taki tu mamy, i przesuwa go w swoją stronę. Oczywiście przesuwając od razu go odwraca, że również dziennikarze go widzą. Sytuacja się troszkę bardziej komplikuje w przypadku dziennikarzy. No, mamy na przykład tutaj niebieskie oznaczenie, więc wtedy, żeby zagrać tę kartę i przesunąć dowód, musimy albo przesunąć niebieski kafel, który już jest odkryty o odpowiednią ilość pól w naszą stronę, albo musimy zaryzykować i zdecydować się zgadnąć, że akurat niebieski kafelek gdzieś znajduje się w tych, które są zakryte. Jeżeli nam się uda, oczywiście odwracamy, przesuwamy w naszą stronę. Jeżeli nie, no, dowód niestety zostaje na swoim miejscu, w zamian za to możemy przesunąć jeden ze znaczników. O co chodzi z przesuwaniem tych znaczników, jeżeli chodzi o te karty? Tutaj sytuacja jest prosta. W momencie, kiedy któryś z tych znaczników albo dowodów dotrze na ostatnie piąte pole, po jednej albo po drugiej stronie, momentalnie przechodzi na własność danej strony. Jeżeli chodzi o biały znacznik, my mamy w następnej rundzie inicjatywę. Jeżeli chodzi o czerwony, zdobywamy taki znacznik rozmachu i umieszczamy go na jednej z kart, w zależności od tego, kto zdobył. Albo dziennikarze, wtedy takie znaczniki umieszczamy. Po umieszczeniu trzeciego, czwartego albo piątego mamy dodatkowe akcje. Jeżeli chodzi o prezydenta Nixona, no to te znaczniki są jednym z warunków zwycięstwa. Jeżeli uzbiera on 5 na swojej karcie, wygrywa. Przy dowodach sytuacja wygląda troszkę inaczej. Jeżeli mamy dowody po naszej stronie i albo one osiągnęły piątkę, bo tu jeszcze warto wspomnieć, że dowody nie muszą ani znaczniki osiągnąć poziomu piątego. W momencie, jak zakończy się runda, na naszą własność przechodzą wszystkie rzeczy, które znajdują się po naszej stronie toru. Czyli jeżeli mamy znaczniki po naszej stronie albo te dowody, automatycznie możemy je wykorzystać. Jeżeli na przykład taki znacznik jest tutaj i runda się skończyła, mimo iż nie mamy go na ostatnim polu, to my będziemy mieli inicjatywę w kolejnej turze. Ale wracając do dowodów. W momencie, gdy mamy nasze dowody po naszej stronie, my umieszczamy jako dziennikarze odkryte, prezydent Nixon umieszcza jako zakryte. I o co w tym wszystkim chodzi? Mamy nasze karty. Niektóre z nich pozwalają umieszczać takich oto świadków. W momencie zagrania karty, odpowiedniej już za chwilę Wam pokażemy, może się taki świadek pojawić na planszy. Bierzemy takiego świadka, umieszczamy w odpowiednim miejscu i teraz my jako dziennikarze mamy za zadanie połączyć takimi oto odkrytymi dowodami prezydenta Nixona z danym świadkiem. Oczywiście musimy zwracać uwagę na kolory tych znaczników, gdyż tylko w odpowiednich kolorach, na odpowiednich polach możemy je umieszczać. Tutaj, jeżeli mamy żółto-zielony kafel, możemy umieścić go albo na polach żółtych, albo na polach zielonych. Robimy tak. No i naszym celem jest połączenie prezydenta z danym świadkiem. W momencie, kiedy uda nam się to zrobić z dwoma świadkami, których połączymy z prezydentem, wygrywamy grę. Jednak nie jest to takie proste, gdyż prezydent Nixon, jeżeli zdobywa takie oto znaczniki, jak najbardziej może je układać gdzie chce i może blokować nasze ruchy. Może próbować nam pogmatwać plany i każdą tą ścieżkę zblokować. Może próbować na przykład dyskredytować świadków. To jest główne clue rozgrywki, czyli my próbujemy prezydenta Nixona osaczyć, powiązać ze świadkami, natomiast on próbuje się za wszelką cenę obronić i albo zdobyć 5 znaczników rozmachu na swojej karcie, albo nie pozwolić nam połączyć jego osoby ze świadkami do czasu, kiedy wszystkie te 5 znaczników nie wypadnie z gry. Ale wracając jeszcze do naszych kart, które tu mamy, nie tylko tą podstawową czynność możemy robić dzięki naszym kartom, czyli przesuwać znaczniki i je umieszczać. Możemy również nasze karty zagrywać w inny sposób. Możemy rozpatrywać to, co jest umieszczone na dole. W momencie zagrania takiej karty rozpatrujemy po prostu wszystko, co mamy tu wskazane, a następnie taka karta albo wypada z rozgrywki, jeżeli jest na niej jasno to napisane, ją odrzucamy, ona już z nami nie gra, nie uczestniczy w rozgrywce, do końca gry już nie będziemy jej mieli na ręku. Ale mamy również takie karty, które po zagraniu i rozpatrzeniu wydarzenia wracają na rękę. Jeżeli chodzi o dziennikarzy tych śledczych, którzy próbują rozwikłać aferę, są to dziennikarze. Jeżeli chodzi o administrację Nixona, są to konspiratorzy. Zagrywamy taką kartę, rozpatrujemy wydarzenie. Karta ląduje na stosie kart odrzuconych. W momencie, kiedy taki stos się kończy, znowu przetasowujemy. I to chyba tyle, jeżeli chodzi o całe skomplikowanie rozgrywki. Grę toczymy przez określoną ilość rund, w zależności od tego, jak nam idzie, ta gra będzie oczywiście dłuższa. Tak, my jako dziennikarze łączymy prezydenta ze świadkami. Prezydent albo zbiera znaczniki rozmachu w momencie, kiedy zebrał 5, udało mu się zatuszować aferę, albo może po prostu nas skutecznie blokować i nie pozwolić nam tych znaczników wykorzystać dla swoich celów, także on ich nie ułoży, one w międzyczasie też wypadają z gry, jeżeli ta pula się wyczerpie, no niestety nie udało nam się rozwikłać afery. No i tak przebiegają rundy. Umieszczamy na początku każdej rundy nasze te znaczniki, czy to inicjatywy, czy rozmachu.
Umieszczamy oczywiście nowe dowody z woreczka, dobieramy karty, zagrywamy karty, potem umieszczamy elementy, które zdobyliśmy na planszy, przejmujemy inicjatywę, zdobywamy znaczniki rozmachu i tak toczymy rozgrywkę, dopóki ktoś z nas jej po prostu nie wygra. To tyle. No, jak widzicie, żeby gra zdobyła miano jednej z ciekawszych gier dwuosobowych, jednej z najlepszych nawet gier dwuosobowych według wielu graczy i szerokie uznanie w świecie gier planszowych, nie trzeba wcale wielkiego pudła i nie trzeba go wypychać po brzegi, na przykład plastikiem.
Dokładnie.
Co Ci się podobało, co Ci się nie podobało, co Cię zauroczyło, co Cię zniechęciło?
To znaczy tak, ja zacznę może od tego, że sam klimat tej gry jest już naprawdę wciągający. To, że to wszystko odbywa się wokół takiej afery, że jakby tutaj musimy rozkminić, że jedni jakby ścigają drugich, tak? Że tutaj trzeba pokombinować. Jakby sama ta otoczka tego wszystkiego jest tak fajnie zrobiona i rzeczywiście czuć to, tak? Czuć to, że jesteśmy tymi dziennikarzami, którzy gdzieś tam próbują tutaj przyłapać się Nixona na tych wszystkich machlojach i jednocześnie grając Nixonem, tak, tą jakby jego urzędnikami, też czujemy, że po prostu staramy się to zatuszować wszystko i rzeczywiście jest to wciągające.
Tak. Tak, jest. Tym bardziej jest wciągające z dwóch powodów. Po pierwsze, samo wykonanie. Naprawdę ta gra tak na pierwszy rzut oka no nie powala jakością wykonania. Jest naprawdę zrobiona tak, jakbyśmy się przenieśli do jakiegoś przeciętnego biura w latach 70.
Mhm. No to chodzi.
czy 80. Korkowa tablica, jakieś do tego powiedzmy karteczki przypięte na pineski.
Tak.
Naprawdę gra ma bardzo fajny klimat i bardzo wbrew pozorom fajne wykonanie, mimo tego, iż jest ono raczej estetyczne. No drugi powód, dla którego ten tytuł jest genialny, to jego ponadczasowość, no bo machloje polityczne, szukanie haków na przeciwników, także ułaskawienia. Znacie to skądś?
No. Hmm. <laughs>
Nie, naprawdę gra w bardzo fajny sposób przedstawia to, co robiła administracja Nixona, żeby eliminować swoich przeciwników. I z drugiej strony też naprawdę bardzo ciekawie oddaje ten trud dziennikarzy, którzy zbierając te wszystkie skrawki informacji docierali do świadków. Tytuł naprawdę chyba zasłużenie jest uznany za jeden z ciekawszych tytułów dwuosobowych.
Myślę, że tak. Jest wiele elementów, które naprawdę przyciągają do stołu i sprawiają, że chce się próbować jeszcze raz, a to spróbować z jednej strony, to z drugiej strony być, jak to dokładnie wyglądało, poznać po prostu tą taktykę, no bo wiadomo, że ta taktyka będzie się troszeczkę różniła. Mi się też bardzo podobają na przykład karty, sposób ich zagrywania, to, że część kart musimy odrzucić, żeby wykorzystać tę akcję, a część jakby jest stała i do nas wraca.
Tak.
Co jest bardzo ważne, te karty, które są do odrzucenia, też nie możemy się ich pozbyć za szybko, bo nam po prostu ta ręka zaczyna być uboga i nie mamy czym zagrywać.
Tak. Tak, tu trzeba właśnie to jest fajne, jeżeli chodzi o karty, że nie dość, że możemy je zagrać na dwa sposoby, bo albo wykonujemy ten tekst, który jest na dole karty, czy to wydarzenie, czy jakaś umiejętność któregoś z naszych towarzyszy, albo możemy po prostu użyć ich do tak zwanego swoistego przeciągania liny, o walce o te znaczniki, czy o te dowody na tym torze, który towarzyszy nam na planszy, ale właśnie tak jak Paulina powiedziała, ciekawie bardzo to działa, że część z tych naszych kart musimy odrzucić po wykonaniu wydarzenia, wykonaniu zadania, które jest na tej karcie wymienione.
Mhm.
Część z kolei wraca do naszej talii. To właśnie wymaga też trochę przebiegłości i trochę planowania, gdyż część z tych kart bardziej opłaca się na przykład zagrać na początku, żeby tą grę rozpędzić, przynajmniej dla naszej strony rozgrywki, ale też bardzo czasami warto zachować część kart na finalny, powiedzmy, moment w tej grze, gdzie praktycznie jedna czy dwie karty mogą zaważyć o zwycięstwie, gdyż no wbrew pozorom, mimo że tu jest dość duża asymetria, no dość duża, ekstremalna asymetria, gdyż każda strona ma swoje osobne karty, które działają inaczej, jest bardzo wyrównana.
Mhm. Tak. Mhm. Inaczej, tak. Mhm. Tak.
Nie było chyba ani jednej takiej rozgrywki, gdzie jedna strona by odskoczyła drugiej.
Do samego końca praktycznie, tak. Mhm. Nie, nie, to było rzeczywiście bardzo zbalansowane i do samego końca walczyliśmy o każde przesunięcie, o każdy punkt i...
Tak. Ale chyba wbrew pozorom Nixonem gra się trochę łatwiej, bo de facto trzeba chyba tylko reagować na to, co robi przeciwnik. No i też
No tak, ale też nie można stracić czujności.
tak, ale ma też jedną przegiętą chyba kartę, która kończy rundę, więc jeżeli zagramy ją w odpowiednim momencie, wygrywamy grę.
No tak, ta karta jest rzeczywiście silna i dobrze użyta, rzeczywiście może pozmieniać szyk, ale to jest właśnie to i mi się podoba ta negatywna interakcja, tak, że generalnie jakby tobie się już wydaje, że już jesteś w ogródku, już witasz się z gąską, pstryk!
Tak. Ale właśnie, no. Mhm. I nagle. I pozamiatane.
<laughs> Dokładnie.
Nie, fajne jest też to, jak działa to przeciąganie liny. Okej, walka o same te znaczniki. Dobra. Mamy te dwa kolory znaczników, które przesuwamy po torze, walczymy o inicjatywę, czy tam zbieramy, żeby jako Nixon wygrać, albo żeby jako dziennikarze ten nasz drugi znacznik też umieszczać na naszej karcie, żeby móc ewentualnie wykonać dodatkowe akcje.
Dodatkowo. Mhm.
Okej, to działa fajnie, ale genialnie działają te dowody, które przesuwamy. Nixon wie, co jest na tych kartach, na tych żetonach właściwie, może je przesuwać, może wybrać.
Mhm.
Oczywiście jak przesuwamy, odkrywamy, ale już na samym początku każdej rundy Nixon ma ten handicap, tą przewagę, że wie, którą kartę może zagrać ze stuprocentową pewnością, która mu coś da. Dziennikarze błądzą trochę po omacku, poruszają się w gąszczu tych dowodów i próbują zgadnąć, co ten Nixon tam przyszykował.
Ale to jest fajnie właśnie rozwiązane, bo to jest jak w życiu, tak? Dziennikarz nie ma niczego nigdy podane na tacę, tylko rzeczywiście musi przeprowadzić śledztwo, niczym detektyw.
Znam takie rozgłośnie radiowe albo telewizję, gdzie dziennikarze mają jedną objawioną prawdę podaną na tacy i tylko taką mogą głosić.
Wiesz co? Ja myślę, że jednak to nie jest ten kanał. Jak będziemy chcieli uzewnętrznić swoje poglądy polityczne, to otworzymy drugi. <laughs>
Zdecydowanie niektóre stacje telewizyjne i radiowe, tak, to jest kanał.
No. No dobrze, to przejdźmy teraz do planszówki.
Dobrze, co jeszcze warto o tym tytule powiedzieć? Bardzo kompaktowa zawartość, bardzo ascetyczne wykonanie.
Naprawdę banalne zasady, ale to wszystko składa się na grę, która naprawdę stawia przed nami dość duże wyzwanie, z racji tego, że musimy się dostosować do przeciwnika i musimy jego pokonać.
Mhm.
Tu jeżeli chodzi o zawartość czy o same zasady, ona ani nie jest rozbudowana, ani te zasady nie są trudne, ale mimo wszystko to wszystko jest połączone w tak fajnie, to jest tak skompilowane, że dostajemy tytuł, który A. jest regrywalny, B. naprawdę wymaga od nas dużo myślenia i dużo kombinowania.
Myślenia.
Naprawdę musimy się skupić na planowaniu naszych akcji.
I przykuwa do stołu. Ja uwielbiam gry, które naprawdę mnie wciągają od początku do końca. Nie jest na zasadzie takiej, że ja w trakcie na przykład jego tury idę sobie zrobić herbatę albo kawę. Nie, ja muszę siedzieć i go pilnować, <laughs> czy mi czegoś za chwilę nie odwinie.
Mhm.
Także no, to jest to, co ja lubię.
Tak, co można jeszcze powiedzieć o tym tytule z takich rzeczy negatywnych? Chyba nic.
No mi się szczerze mówiąc nie rzuciło nic takiego, co by wpadło mi teraz do głowy i żebym mogła tak po prostu...
Nie, no oczywiście, jeżeli ktoś jest estetą, tak, jak najbardziej wykonanie mu nie podejdzie. Mogą się znaleźć osoby, którym też nie będzie podobał ten balans tych talii, gdyż no to jednak jest gra asymetryczna wbrew pozorom.
No jest, no.
No i mówię, tak jak my graliśmy, wydaje się, że chyba trochę Nixonem się gra łatwiej, no ale to siłą rzeczy, no to tak jak w życiu, no mamy gościa, który robi przekręty, który próbuje wyeliminować swoich przeciwników, jego administracja dokładnie wie, co robi, więc jemu jest łatwiej niż osobom, które próbują to zdemaskować, gdyż no nie wiedzą, czego szukać.
Mhm.
Więc tu jeżeli chodzi o takie same grubsze minusy, no tego nie ma. Po prostu ten tytuł spełnia idealnie swoją rolę gry dwuosobowej.
Mhm. Jest taki, jaki powinien być po prostu. W 100%. Przyciąga, jest atrakcyjny, jeżeli chodzi właśnie o samą rozgrywkę, trzeba się na niej mocno skupić i myślę, że jakby jest to jeden kompletny całość, gra jest bardzo spójna od początku do końca.
Tak. Więc tyle chyba już o tym tytule. Genialnie by było dostać na przykład kolejną część, może niekoniecznie nazwaną Watergate, ale jakąś inną rodzimą aferą. Mieć grupę polityków, niezależnie od z jakiej opcji, gdyż większość z nich jest taka sama.
Tak, zawsze znajdzie się jakaś afera z jednej czy z drugiej strony.
Ale nie mieć gry dwuosobowej, powiedzmy, mieć grę 4-, 5 czy 6-osobową, że jeden gracz wciela się w polityków, a pozostali, nie wiem, w TVP1, Fakt, nie wiem, Superwizjer i próbują zdemaskować.
W dziennikarze, tak.
No, każdy na swój dziwny sposób.
No dobrze, bo ja ugryzę się w język, bo mi już od razu idą inne pomysły do głowy, ale nie, nie.
No, to mogłoby być ciekawe. Dobrze. No, dobrze, to będzie w kolejnym filmie.
<laughs> Zostawmy.
Tak, dobrze.
Okej.
Tak, to chyba pora teraz najwyższa na ocenę i zdecyduj.
Mhm.
Piątka, bo tylko na dwie osoby, czy szóstka, ale raczej to chyba nie ma co zaniżać.
To znaczy, jeżeli chodzi, no nie możemy rozpatrywać tej gry na zasadzie, bo tylko na dwie osoby.
Oczywiście. No nie, no taka jest, taka miała być.
No to jest jakby docelowo i mi się wydaje, że no 5+ to na pewno.
Tak, no nie wiem, czy na szóstkę... Ciężko, no sami zdecydujcie. No my naprawdę gdzieś tak się wahamy pomiędzy 5 a 6, gdyż gra jest naprawdę świetna.
Dokładnie.
Okej, może nie jest jakaś wybitnie rozbudowana, ale nie o to chodzi w takich tytułach. Chodzi o to, żeby one dawały tą frajdę, przykuwały do stołu i ten tytuł taki jest. Więc tutaj naprawdę no, ciężko jednoznacznie ocenić ten tytuł. Jeżeli mielibyśmy rozpatrywać ten tytuł jako dwuosobówkę i pod kątem tego, jak nas przykuła do stołu, zdecydowanie szóstka. Jeżeli mielibyśmy trochę się chyba skupić na tym, że okej, no Nixonem grało się łatwiej, można było podszlifować wykonanie, które nam odpowiada, ale może nie każdemu, to wtedy byłoby 5 czy 5+.
Dokładnie.
Więc tutaj coś pomiędzy piątką a szóstką. Zagrajcie, ocencie sami.
Ocencie sami, tak, wypróbujcie i dodajcie sobie ten plus, albo go odejmijcie, będziecie wtedy w 100% wiedzieli.
Plus, który odejmujemy, to jest minus, ale... <laughs>
Czekałam na twoją jakąś taką inteligentną wypowiedź, która po prostu mnie zbije z tropu i po prostu się doczekałam, nadszedł ten dzień.
Dobrze, pora się żegnać, bo się rozkręcamy.
No, dokładnie. A ty się nadajesz do TVP, nie? Do tych lekcji na matematykę, wiesz, para i parzyści i w ogóle.
I mogę tam paski też układać w wiadomościach.
Co? O, już mamy dla ciebie nową fuchę.
W TVP Info też. Dobrze.
<laughs> No dobrze, to chyba tyle z naszej strony. Trzymajcie się, do następnego. Na razie.
Na razie. Dzisiaj przychodzimy do Was z tytułem, na których...
A, E, I, O, E, O, N, Czekaj.
L, L, L. A psik!